Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego te niechaj będą z nami wszystkimi odtąd aż na wieki. Amen. Słowo, które będzie podstawą dzisiejszego rozważania, to słowa z Ewangelii Mateusza z 8 rozdziału, wersety od 5 do 13. Posłuchajcie. A gdy wszedł do Kafarnaum, przystąpili do niego setnik, prosząc go i mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus: Przyjdę i uzdrowię go. Odpowiadając, setnik rzekł: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiony mój sługa. Bo ja jestem człowiekiem podległym władzy i mam pod sobą żołnierzy. Mówię temu idź, a idzie, innemu zaś przyjdź, a przychodzi. I słudze swemu czyń to, a czyni. Gdy Jezus to usłyszał, zdziwił się i rzekł do tych, którzy szli za nim: Zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu tak wielkiej wiary nie znalazłem. A powiadam wam, że wielu przybędzie ze wschodu i z zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem i z Izaakiem i z Jakubem w Królestwie Niebios. Synowie Królestwa zaś będą wyrzuceni do ciemności na zewnątrz. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. I rzekł Jezus do setnika: Idź, a jak uwierzyłeś, niech ci się stanie. I został uzdrowiony sługa w tej godzinie. Wszechmogący Boże i Ojcze, przychodzimy do Ciebie teraz z prośbą o to, abyś zechciał pobłogosławić zarówno słuchanie, jak i rozważanie Twojego świętego słowa. Amen. Mamy bardzo ciekawy tekst. Tytuł dzisiejszego kazania dałem o wierze, jakiej Jezus w Izraelu nie widział. No i trzy kropeczki. Cała rzecz dzieje się w Kafarnaum. Wczoraj sprawdziłem sobie na mapie, gdzie to Kafarnaum leży i powiem szczerze, całkiem fajne miejsce. Nad morzem, znaczy nad jeziorem tak naprawdę, no ale generalnie wielkie jak morze. Lazurowa woda, miło, sympatycznie. Jak sobie wyobrazimy tamte rejony, no to możemy czuć bryzę i ciepło tamtego miejsca. No, przepiękne miejsce. Na tamten czas było też bardzo... Było ośrodkiem handlu, czyli widzimy całą masę ludzi, różnego rodzaju skóry, różnego rodzaju towary, przyprawy, etc., czyli te zapachy z tą połączoną bryzą, no coś fantastycznego. I to jest taki anturaż dzisiejszego tekstu. No, powiem szczerze, przy tej zimowej aurze, no całkiem przyjemnie, prawda? No i cała sytuacja jest dość dziwna, tak bym to może pokrótce określił. Bo umówmy się szczerze, Jezus na tamten czas, mamy 8 rozdział Ewangelii, no to nie jest jeszcze postać dla wszystkich znana.
Myślę, że miał status, no tutaj musiałbym użyć takiego słowa, które może okazać się dla wielu obrazoburcze, ale go użyję. Może dziwaka, człowieka, który jakąś tam wiedzę ma, no i z tą wiedzą się dzieli, zaczynają jakieś tłumy większe, mniejsze się wokół niego gromadzić. No i to, że setnik do Jezusa podchodzi, jest sytuacją dziwną dlatego, bo setnik jest osobą na tamten czas i na tamtym terenie dość znamienitą. Setnik no to jest oddział kohorty rzymskiej. Ja o nim trochę później więcej powiem. Natomiast to jest człowiek, który zarządzał setką ludzi. Jak sobie wyobrazicie setkę żołnierzy, <clears throat> nas tutaj nie ma dzisiaj 100 osób, no to generalnie to jest cała gromada ludzi, które mają bardzo konkretne odpowiedzialności. Doczytałem, że w Kafarnaum najprawdopodobniej setnik miał też odpowiedzialności sądowe, administracyjne, zresztą potem Ewangelia Łukasza też o tym wspomina, dokładnie o tym samym tekście i tam mówi, że nawet wybudował w Kafarnaum synagogę. Czyli taka, no powiem szczerze, znamienita postać. No nie wiem, do kogo można byłoby dzisiaj tutaj przyrównać. Myślę, że Tychy są trochę za małe. No ale taki prezydent Katowic, no myślę, że to taki odpowiednik. No i teraz wyobraźcie sobie <clears throat> sytuację, w której, no jak to ktoś uważa, ale no jakaś tam znamienita postać ze świata polityki no spotyka się z początkującym, nauczającym mistrzem, lekarzem, uzdrowicielem, no jak zwał, tak zwał, kaznodzieją. No, dość dziwna sytuacja. I prośba tego człowieka do Jezusa jest nie mniej dziwna, bo jest podszyta, tak jak tutaj potem Jezus powie, olbrzymią wiarą. No, widzicie, człowiek najeźdźca, okupant, który generalnie powinien mieć w głębokim poważaniu ludzi z tamtego regionu, podchodzi do człowieka, który, no, mówmy się, zaczyna swoją przygodę nauczania, no i prosi jeszcze o tak ważną rzecz. Ja też powiem, dlaczego ta rzecz jest też taka nie do końca jasna, dlaczego on o swojego sługę prosi, bo to też nie jest wcale takie oczywiste. Natomiast cały ten anturaż pięknego jeziora, czy też morza, te gromady ludzi, które się wokół Jezusa tworzą, no i ten człowiek, który przychodzi i mówi, no, że ma taką prośbę. W Ewangelii Łukasza jest dopowiedziane, że nie zwraca się bezpośrednio, bo jakby ta historia opowiedziana jest jakby w dwóch Ewangeliach, w Ewangelii Mateusza i w Ewangelii Łukasza. W zasadzie różnią się tylko szczegółami. Właśnie w Ewangelii Łukasza, czyli w tej, której nie czytałem dzisiaj, jest mowa, że nie sam setnik przychodzi do Jezusa, tylko posługuje się, uwaga, starszymi żydowskimi, czyli takimi księżmi, którzy właśnie w wdzięczności za to, że ten setnik wybudował im synagogę, mówią: słuchaj, no mamy prośbę od fajnego gościa. No, co prawda, no, No jego punkt wyjścia nie jest fajny, no bo jest okupantem, rządzi żołnierzami, którzy okupują nasz teren, ale no jest dla nas dobry. No słuchaj, ale ma problem, bo ma chorego sługę, weź go uzdrów. No tutaj w Ewangelii Mateusza mamy, że przychodzi i sam o to prosi. Okej. No to już mamy miejsce, mamy ten anturaż zbudowany, wiemy mniej więcej, co się wydarzyło i że nie jest to do końca jasne i nie jest to do końca takie oczywiste, że właśnie Jezus rozmawia z setnikiem, a setnik z Jezusem, tak? To chciałbym właśnie, żeby było jakby zaznaczone. No i mamy teraz trzy postaci, które są w zasadzie równorzędnymi bohaterami dzisiejszej historii i w każdej z tych postaci znajduje się jakaś taka ciekawostka, jakaś taka niewiadoma, która jest, myślę, bardzo istotna. Zacznijmy od sługi. Wiemy o nim tyle, to właśnie z dwóch Ewangelii wynika dokładnie to samo, że leży sparaliżowany. Znaczy, no wyobrażam sobie człowieka, który nie potrafi się ruszać w ogóle. Ma bezwład nóg, kończyn w ogóle, tak? Czyli leży. Wiemy, że bardzo cierpi i u Łukasza dowiadujemy się, że jest bliski śmierci. No to zadaję sobie pytanie, to co się z nim stało? Skoro służył swojemu panu, temu setnikowi, no to podejrzewam, że nie od samego początku był sparaliżowany, musiał być jakiś wypadek. No najprawdopodobniej być może skądś spadł, tak? No bo tak sobie myślę, że do sparaliżowania i to takiego konkretnego, który jest jeszcze bliski śmierci, no to musi dojść do takiegoś konkretnego, mocnego uderzenia, być może z wysokości. Czyli zakładam, to jest tylko moje domniemanie, że ten człowiek miał jakiś wypadek, może spadł z jakiejś wysokości. Bardzo cierpi, jest bliski śmierci. Ale powiedzcie mi, jak oglądacie filmy, może czytacie książki historyczne z tamtego czasu i wcześniejsze, to mi się jakoś tak kojarzy, że sługa był niewolnikiem. Natomiast relacje pomiędzy panem a niewolnikiem to nie były relacje przyjacielskie. To nie były relacje kolegi z kolegą, przyjaciela z przyjacielem, tylko raczej Rzymianie i w ogóle ludzie, którzy mogli mieć niewolników, no traktowali sługi, niewolników jak przedmioty. Nie jako podmiot, jako człowieka, tylko jako przedmiot. Czyli jeżeli ktoś spadł z wysokości, no to taki centurion sobie zobaczył, no to dawajcie następnego. No i niech on ogarnie te rzeczy, które robił ten, który tam leży, no dogorywa, no to go wynieście, niech tam sobie spokojnie swoich dni doczeka. Tutaj tego nie ma miejsca. Ten człowiek nie dość, że nie zostawił go w taki no, karykaturalny sposób i przykry, taki jaki starałem się podstawić, ale to była reguła na tamten czas. To on jeszcze sam Szuka uzdrowiciela, kaznodziei, no Jezusa. I nie wiemy, czy zrobił to sam, czy przez starszych Izraela i mówi: słuchaj, no bardzo cię proszę, wiem, kim jesteś, chcę, żebyś go uzdrowił. No, sytuacja dość ciekawa. Jakie były między nimi relacje, dlaczego to zrobił i co w tym człowieku było takiego, że Jezus potem użył takiego sformułowania, jakiego użył w stosunku do niego, że takiej wiary w Izraelu jeszcze nie widział. Myślę, że tam są dwie rzeczy, ja je powiem na końcu, ale to chciałbym, żebyśmy pamiętali. To wcale nie jest takie oczywiste, że setnik rozmawia z Jezusem i prosi go o to, o co go prosi. Co do setnika, no to wiemy, że był ważnym żołnierzem, najprawdopodobniej też był sędzią, miał pieniądze i możliwości, żeby wybudować synagogę dla tamtych ludzi. Miał też olbrzymią władzę wśród swoich żołnierzy. No umówmy się szczerze, no setka ludzi, no to nie jest mało, tak? Natomiast jest pewien niuans, który jest tutaj chyba dość istotny. Ja bardzo długo myślałem, że to był Rzymianin. Natomiast kiedy zobaczyłem sobie mapę i zobaczyłem czas, w jakim to mogło się wydarzyć, to tam w Kafarnaum Rzymianie nie stacjonowali. Najbliżej stacjonowali w Syrii. To jest niedaleko. Ale generalnie, uwaga, to jest bardzo istotne, jakby całym tym terenem dowodził, zarządzał Herod Antypas. To jest syn tego niesławnego ojca, który, pamiętacie, kazał wybić wszystkie dzieci, jak się dowiedział, że się urodził król, wszystkie dzieci do 2 lat kazał wytłuc z całego Izraela. I Herod Antypas to był jego syn. I to nie był Rzymianin. Skąd tamci ludzie mogli mieć żołnierzy? Bo Rzymianami nie mogli dowodzić. To najprawdopodobniej był to człowiek opłacany za pieniądze. Najemnik. Umówmy się szczerze, to jeszcze jak Rzymianina widzimy w tym pięknym, takim jak się wpisze setnik w internety, to taki piękny żołnierz, taki naprawdę fajnej zbroi. Jak się widzi tą setkę ludzi za nim, to robi naprawdę wrażenie. Natomiast jak się daje najemnikowi pieniądze za to, żeby silną ręką rządził ludźmi, no to nie spodziewa się miłego, fajnego człowieka, który zarabia na życie zabijając. Bo to bym chciał, żebyście zobaczyli, że najprawdopodobniej ten, który prosi Jezusa o to, żeby uzdrowił swojego sługę, którego mógł traktować jak przedmiot, był nawet nie żołnierzem, ale najemnikiem, który zarabiał zabijając ludzi.
No i mamy tutaj Jezusa jako ostatnią postać, która gdzieś tutaj wokół tego całej historii się kręci. I jego reakcja na to wszystko, co powiedziałem, jest tym bardziej zaskakująca, tak? No bo mówmy się szczerze, reakcja duchownych księży, pastorów, na ludzi, którzy właśnie tak, a nie inaczej pracują, no powiedzmy, umówmy się szczerze, no byłaby taka raczej ostracyzm, nie? Ja od ciebie trzymam się z daleko, nic z tobą w ogóle nie chcę mieć absolutnie nic wspólnego. Tak? A on z nim rozmawia. Wchodzi w nim dyskusję i więcej, chce pójść do jego do domu. Przypominam, za Jezusem są całe tłumy ludzi z okolicy Kafarnaum, ludzi, którzy najprawdopodobniej są Żydami. Jezus w Kafarnaum w ogóle mieszka. Tak więc być może byli też jego sąsiedzi, znajomi, bliscy, dalecy. Tak? I rozmawia z nim jak równy z równym. No bo widzi, że coś chce. I mówi, że chce pójść do niego do domu. I tu padają znamienite słowa, bo jak się setnik dowiaduje, że sam Jezus, tylko że ten sam Jezus to nie jest takie wcale oczywiste. Dla nas tak, ale dla niego wcale, dla ludzi wtedy nie było wcale takie sam Jezus przyjdzie do niego i mówi słowa: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiony twój sługa. I uwaga, wiecie skąd pochodzą te słowa, nie? Za każdym razem, kiedy mamy Eucharystię, kiedy sprawowana jest Komunia Święta, to te słowa tego człowieka, tego najemnika są powtarzane zawsze przed samym momentem przystąpienia do ołtarza. Niesamowite, prawda? Nie Jana Chrzciciela są to słowa, nawet nie Jezusa, tylko kogoś takiego. Za kogoś, za kogo być może wielu nie dałoby złamanego grosza. Za kogoś, za którego większość z nas by się odwróciło, mówi, z tobą nie gadam, ty masz swoje, widzę, że nie zarabiasz wcale uczciwie, nie chcę z tobą mieć absolutnie nic wspólnego. I zobaczcie, dlaczego Jezus zrobił to po raz kolejny? Zamiast takich zacne postacie wyciągnąć, Jana Chrzciciela, swoją mamę, no która przecież też wierzyła. No Janu Chrzcicielowi też nie można powiedzieć, że nie wierzył. No przecież byli już uczniowie na tamten czas. No mógł jakichś takich fajnych wybrać ludzi, których moglibyśmy teraz wynieść i mówić, od samego początku do samego końca byli idealni. I to wtedy by się tak składało do tych naszych oczekiwań od ludzi wierzących, że wszyscy muszą być idealni przez całe swoje piękne, długie życie. Prawda? Takie mam oczekiwania od ludzi, którzy wierzą. Idealny od samego do początku. Słucha, modli się, do kościółka przychodzi, o Panu Bogu opowiada. No takich ludzi byśmy chcieli. A Pan Jezus po raz kolejny właśnie absolutne zaprzeczenie. I mówi, słuchajcie słowa, w całym Izraelu takiej wiary jak u ciebie nie widziałem.
No ja rozumiem w Kafarnaum, gdzie byli kupcy, którzy być może coś tam sobie przykręcali jakieś pieniądze, na podatku oszukiwali, ale w Izraelu Jan Chrzciciel jeszcze żył. Matka Jezusa też jeszcze żyła. Uczniowie już byli. I on w całym Izraelu, jeszcze byli kapłani, tak? Wokół świątyni zgromadzeni, przecież byli ci starsi, którzy przyszli i namawiali Pana Jezusa, żeby przyszedł i uzdrowił. No przecież to byli księża, znaczy kapłani, ale no tacy nasi dzisiaj współcześni księża. I oni słyszą teraz, z jego wiarą absolutnie nic nie macie, nawet się nie możecie porównać. Jaki on był? Ten setnik. I co było w nim takiego wyjątkowego? Myślę, że był współczujący i tolerancyjny. Współczujący w kontekście swojego sługi, tolerancyjny, bo był otwarty na to, żeby zbudować dla Żydów synagogę w miejscu, gdzie wcale nie musiał jej być. I pomimo tego, że wszyscy pewnie, no może dobrze wyglądał, może dobrze zarabiał, ale poważania raczej wśród tych ludzi, w których żył, nie miał. No dobrze, no to w takim razie, jeżeli on taki był, to jaki jest dzisiejszy współczesny chrześcijanin? Współczujący i tolerancyjny? Czy my współczujemy, potrafimy spojrzeć na drugiego człowieka, na każdego, absolutnie na każdego i tak po ludzku mu współczuć? Czy jesteśmy tolerancyjni na tyle, żeby jakby nie rzucać wszystkim pod nogi tego, w co mają wierzyć, ale poczekać, posłuchać, poobserwować i może też coś wziąć. Słuchajcie, współczesny Kościół, chrześcijański w ogóle, nie chcę tutaj już teraz nawet mówić o takim czy innym kościele, myślę, że jest dokładnie w tym samym miejscu, w którym był tamten. I być może tej największą wiarę, jakby dzisiaj Jezus przyszedł, to ja nie wiem, czy największą wiarę znalazłby w kościele. Przepraszam, że tak mówię, bo być może ktoś się z was obrazi, ale mam tu też na myśli siebie. <clears throat> Jakby dzisiaj Jezus przyszedł na świat i tak zaczął się kręcić nawet po Śląsku, to ja nie wiem, czy on by powiedział, że największą wiarę to widzi gdzieś tutaj w tych okolicach ulicy Burszego 20. Albo ludzi, którzy tu przychodzą. Albo w Tychach, czy taką wiarę widzi. Boję się, że chyba znalazłby ją poza Kościołem w ogóle.
Bo my się strasznie zabetonowaliśmy. Nie jesteśmy ani tolerancyjni, ani współczujący. A nawet jak jesteśmy, to myślę, że nie do takiego samego poziomu, do jakiej był w stanie te dwa słowa, te dwa przymioty doprowadzić nasz dzisiejszy bohater. Jeden z trzech setnik. Ciekawe, prawda? Że po raz kolejny i to jeszcze właśnie to, że teraz za każdym razem, kiedy sprawowana jest Eucharystia, czyli kiedy ofiarowane jest ciało i krew Jezusa, tak? To tylko krótko przed tym, myślę, mistycznym momentem słyszymy słowa tego człowieka: nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona moja dusza. Jakiej wielkiej pokory potrzebował ten człowiek. Tak wiele mógł na tamten moment, a był w stanie powiedzieć takie słowa, które my dzisiaj powtarzamy, a nie zawsze pamiętamy, kto je powiedział. Ćwiczmy się więc w współczuciu i tolerancji. Amen.